Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Ragequit Avenue, czy coś takiego, tak? Avenue. Dobrze zapamiętałem. Janol.
Ja, ja, ja nie wiem, ty jakieś chore nazwy ma znajdujesz, gdzie nawet zapamiętać tego nie umiesz, musiałeś trzy razy w internet wchodzić, żeby zacząć ten stan, bo zapomniałeś mapy.
No, więc...
Witam serdecznie!
Cześć! <laughs> Musiałem poczekać, aż skończysz, więc mm, jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy ostatnio, tyle, że zrobiliśmy sobie taką małą bazę. E, teraz za każdym razem, jak Janol zginie, to zrespi się tutaj.
Dziękuję.
Nie ma za co. Mamy tu małą skrzynię, ale tu nic takiego specjalnego nie ma. Przydałoby się właśnie tutaj zrobić takie zapasowe te e, narzędzia na wypadek, jakbyśmy zginęli, nie?
Może zostawimy sobie po prostu tutaj materiały na nie.
No, też można. Tylko że kamienia, a nie, dobra, jest kamień. Okej, no to lecimy chyba dalej, nie?
No.
Janol postanowił mi dać całą swoją zbroję. Nie wiem, jak on teraz przeżyje, ale ja się nie przejmuję.
Dam radę, mam swój garnitur.
Okej, a ja mam Nitro Nugget.
Zębaj.
<laughs> Knockback trzy, Fire Aspect dwa. Dobra. To tego pająka zostawię w spokoju, niech się bawi. E, tutaj mamy expa, ale nie wiem, czy na razie go wykorzystać. Na razie go nie wykorzystujemy, bo zginiemy na sto procent.
Bier.
Czy ja mam i tak czternasty level, więc później się to przyda, może jakiś enchant znajdziemy.
<clears throat> Oby, oby.
Mhm. Co, idziemy najpierw do tego po lewej, co?
Mm, no, a jest tu jeszcze coś innego?
Domku.
Nie widzę.
Jest... Patrz, tam są łóżka. <laughs> A ja craftowałem, specjalnie pająki zabijałem, żeby tam <laughs> łóżko zrobić. O.
Jednak swoje to swoje, a to może być hotel czy coś takiego.
No. Co my tu mamy? Creeper Head. Mamy tutaj Anvil.
No to na dole nic nie ma.
Ła!
O.
A mnie zaskoczył. Mm. No, przydałoby się to najpierw oświetlić. E...
sześćdziesiąt cztery.
Możemy tutaj coś zrobić w tym i...
Mamy skórę.
No to zrób sobie zbroję. Czekaj, bo...
O, panie.
Zrób sobie zbroję najpierw.
Ja. Um, potrzebujemy do tego.
<laughs> I mi zrób jedne buty. Łohoho, rzeczywiście. <laughs>
<laughs>
No tutaj też są łóżka. Jest spawner. No czekaj, ja może wejdę do tego spawnera. Nie mam kilofu, kolego.
Czego ja nie mam na sobie?
Eee, spodni i ten, no.
Dobra, już. <clears throat> Kilo, dobra, wchodzimy.
Szybko, chodź tu. <laughs>
O, panie! Co tu jest? Impreza widzę, nie zaprosili mnie znowu. Jak zwykle.
Pomogę ci. Niszcz tego spawnera, ja się nimi zajmę.
Okej.
Sektor clear.
Za ten, za drzwiami też jest spawner, więc szybko. Wchodź tam, no. O, Sharpness jeden. Yy, książka.
Yy, żelazny yy, miecz.
No to weź.
Żony i zegarek.
Albo właściwie, który masz level?
Trzynasty.
Yy, to masz tutaj, zenchantuj sobie ten miecz. Znaczy w, w tym, w kowadle na górze.
Jak zenchantowałeś?
No, w kowadle połącz z tym.
Ha. Który miecz?
No, ten żelazny, nie? I sobie weź. Masz miecz. <laughs> To też ci muszę podpowiadać. <laughs> Rzeczywiście.
Nie, ja, ja już... O. To tobie dam.
Trochę melonów.
Proszę, proszę.
Ale po co mi? Ty weź. <laughs> Nazwał to nawet. Eee. Lion. <laughs> Dziękuję.
Proszę. <clears throat> O czemu mi dałeś doniczkę?
Co? Nie wiem.
Doniczka z kwiatkiem. No. Ci zaraz.
Masz trochę.
Wiertem melony.
Czemu?
No więc przeszukaliśmy już te pomieszczenia, które tu się znajdują. Gdzie idziemy dalej?
Mm. Możemy iść tam, gdzie są te łóżka. Najpierw. Co?
Że tam przeciwko, tak?
No, czekaj, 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 czekaj.
Tam, tam, tam.
Dobra, możemy iść tam. O, biegniemy.
Run! Run! Forest, run!
Ui, ui. <coughs> O Jezu, mi też się tak zrobiło.
Zakrztuś.
<coughs> Spawn ocelot, spawn wolf. O, możemy wilka ten <laughs> zrespić. O, jeny. O, o drewno. Biorę drewno.
Oleje, oleje.
Uważaj, pająk na górze.
Lecimy. Gdzie my lecimy? Za tą drogą, dawaj.
Tak?
<clears throat> Wzdłuż tej drogi.
Okej. Okay. A, pająk! Goni mnie.
Bronię cię.
Dobra. Uważaj, szkielet.
Oła. Nie fajnie. Za dużo tu ich stworów.
Pojedynek snajperów. Wow. Haha. I won.
<laughs>
Hui. Nie no, teraz nie zrobię tego, bo mnie tak...
Czterech na jednego.
He?
To jest czterech na jednego. No panie, co to za mapa? Tu nic nie ma.
Jak, jak tu nic nie ma?
I a jak się okaże, jak się okaże, że te wszystkie wełny są zakopane pod tą ziemią,
Epickie jaskinie. Nie, nie, to na pewno nie. O, coś mamy na środku tego jeziora. Idę po to.
to osłaniaj mnie. No, dobra, nieważne.
Kill of Efficiency dwa.
To ja cię osłaniam.
Okej. Już możesz wyjść. Wyjdź, idź w drugą stronę, bo to nie ma co się bić w jeziorze z tym.
Ze szkieletem.
No.
Ło, a ich tu mam dwóch.
Ej, po lewej sobie. Zaś jesteś jeżykiem.
<laughs> Teraz dostałem w nos.
<coughs>
Dobra, idziemy do góry. Tutaj nie ma co.
Tam są...
Yy, widzisz, i tutaj by się przydały te drabinki. Ja sobie tylko klikam i jestem na górze. Ła, creeper!
Znalazłem coś.
Nie wchodź tam, nie wchodź tam!
Ła! To co mnie bijesz? Aha, to pająk.
To nie ja!
Uważaj. <laughs>
O Jezu, idę do góry. Tam jest jakaś intersekcja kolejna.
Co to jest?
No uciekaj!
Jak?
Nie wiem, w drugą stronę. <laughs> Ale wypiłem przypadkowo potka na prędkość.
<laughs> Się ciesz.
No, powinienem.
O, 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 o.
Weź może rzuć sobie jakiś potek.
Ale ja mam pół serca.
Rzucę na nich.
O, fuck.
Chyba ciebie ciepłem, co? Nie, sam siebie ciepłem.
O, mnie też ciepłeś. O.
Nie. Zostałeś slajnowany przez zombie, nie przeze mnie. <laughs>
No, ale jednak pół serduszka miałem czarne, więc coś się stało.
Ja też miałem czarne przez chwilę. Mamy coś ze sobą wspólnego. <laughs>
Te, krew tą samą. He, he, he. No w ogóle sufit.
Dobra. O, biegnij tu, bo zaraz ja sam tu zginę. Coraz więcej tych zombie tu przychodzi. Jezu, idźcie.
<laughs>
O, mam ten Nitro Nugget. Powinienem go używać częściej.
Ja się założę, że pod tą ziemią są te spawnery.
Nie, to na pewno nie. Po prostu się...
Oła. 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 Ja tam, ja tam nie dojdę, jakkolwiek to brzmi.
<laughs> To mia... <laughs> To miałeś wziąć ten ze skrzyni sobie itemki, właśnie.
Doszedłem! Doszedłem!
Okej. Już, już nie musisz się tak podniecać.
<laughs>
<laughs> If you know what I mean. <laughs>
O co chodzi? <laughs>
Dobra, chodź. Chodź tu do góry.
Ale weź go, bo on bije mnie.
No tu, tutaj jest póki co jeszcze spokój. O, ja mam w ogóle ten miecz, co mi dałeś. Nie używałem go. Zapomniałem o nim. Czekaj.
Broni mnie. Ła. Co to było?
Nie wiem.
Ja nie mam strzału, po co mi? O, uciekaj! Co tu jest?
Chodź. Nie wiem.
Sektor jeden, idziemy do sektora jeden, sektor.
A nie jesteśmy w sektorze jeden?
A nie wiem. Leć tam do góry po schodach!
Dobra, lecę. <laughs> Lecę!
Julia.
Nie.
Też... Ej, co to miało być?
Co?
Czemu to jest jakiś biblioteka?
No, bo ja potka ten na prędkość mam dalej.
Skrzynia.
Portki.
Uuu, uuu, chcę.
Chcesz takie portki?
A ty bierz to drabinkę.
Nie, nie trącę się. <laughs> Drabinki sobie weź, mówię ci. To, to jest, to jest tam bardzo przydatne.
Nie, nie.
A skoro dają ci tu drabinki, to znaczy, że się przydadzą. I idź stąd. Zombie.
To drabinki jest środek nocy, czyli północ.
Tak?
Tak.
Czekaj, nie wchodź tam jeszcze.
Teraz możemy wejść. Jestem gotowy na...
Splash Potion of Wither. A ja sobie regenerację wezmę. W sumie nie wiem po co, ale...
Hehehe. Hehehe.
<laughs>
<laughs> Ej. Mogłem wejść.
O, jeny.
Tam jest sadzonka i to...
Tu jest spawner. Um, kill off. Mam kill off, ale nie wiem, czemu go nie używam. Um, skrzyneczka. O, złote jabłko. Ender perła.
Ej!
Um, wezmę tą ender perłę. Jedzonko też wezmę. Lapis! Lapis to znaczy, że coś, coś tam.
Gdzie?
Coś jest.
Co, coś się zaczyna.
No, patrz.
O, panie, uważaj.
Tylko nie wyskocz tam przypadkiem.
Czekaj, co tu się dzieje? O, ty ten.
No. Skrzynia.
Nie, czekaj.
Żelazny miecz. To teraz ty możesz wziąć żelazny miecz. A ja wezmę żelazny hełm. Fire Aspect dwa.
Wezmę za...
Wiesz co? Mogliśmy wziąć ten... kowadło. Teraz sobie tak uświadomiłem. Tylko nie spadnij.
O.
Ała. Ty spa...
A!
<laughs> Skąd te pająki? Aha.
No fajnie.
Dużo lapisu. Mm.
Hmm.
Czyli nie wiem, my mamy się wkopać ten w, lap w ten lapis, czy co?
Patrz, a tam jest redstone na górze i węgiel, wow.
No widzę, ale... Nie wiem, my mamy się wkopać w ten lapis, czy co?
No nie, no to by było najmądrzejsze, chociaż co nam da, co nam da ten lapis, skoro i tak nic nie zrobimy, bo i tak musimy znaleźć wełnę na początku.
No właśnie, nie wiem, ja myślę, że najgłupsze. Czy nie wiem. Mm. Wiesz co, to może najpierw zostawimy i przejdziemy sobie ten.
A może zrobimy takie I believe I can fly.
Wiesz co, nie masz pojęcia, jak mnie teraz świerzbił palec.
<laughs>
<laughs> Oj, serio.
Ej, tu jest kowadło właściwie.
O, no, to, to też możesz sobie zrobić, nie?
<laughs>
Znaczy, bo ja już mam miecz, więc Lajanaka nawet się nazywa. Dziękuję.
Spoko, spoko. Znalazłem skrzynię. Czuję, że to jakaś biblioteka jest albo coś tam.
Ej, może najpierw spawnery.
A tam się kto tym będzie przejmował. E, sześćdziesiąt cztery piasku, sześćdziesiąt cztery szkła i sześćdziesiąt cztery...
Są między każdymi półkami.
Y, jak to było po polsku?
Co?
E, ten, ten taki żwiru. No właśnie, żwiru.
Okej. To jest poison.
Instant damage dwa, nie wiem, czy aż tyle jest mi tego potrzebne.
Język ojczysty.
Okej.
Hem, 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 hem. Co tam znalazłeś? Miksturki?
No, czy to, co nie lubisz?
No. Chociaż ja mam jakieś, dostałem. Dobra, nic więcej nie ma, więc lećmy na górę.
A używasz? Okej.
O, ładne, ładne latarnie.
Jak serio byśmy się musieli wkopać w ten lapis, to ja chyba się...
O ja.
Su- suicide.
No dobra, to ja, ja się wtedy w tym zajmę.
<laughs> Samobójstwo. Samobójstwo popełnię. O! Base! Możemy zrobić tutaj dobrą bazę. Chodź. <laughs> Rzeczywiście. To ja sobie tego spawna zrobię. Szkoda tylko, że ta baza jest od razu zrobiona, a nie. Ale dobra. Mamy nie niszczyć tych, yy, tych, tych, tych skrzynków. No.
Skrzynków, tak.
Mhm. Nie wiem, to zostawić tutaj coś?
Ty jesteś. No ja zostawiłem tą butelkę z expem.
O, to jest też... O, właśnie, w tym. Rzeczywiście.
To jest dość przydatna rzecz będzie.
No. Mogę wilka zrespić i go sobie wziąć. Chcesz wilka?
Chcę, chcę. Będzie mnie bronił mój rój.
Masz tak. I tak.
O, masz tak? O. Wilku.
I ja sobie też wezmę.
Wilku. Jaj! Jesteś moim wilkiem.
I ten też jest mój.
Czekaj, ja z tego zafarbuję sobie. O. A, nie mam moich kwiatków. Tym, zaraz wracam.
Hmm?
Zaraz wracam.
Okej. A gdzie idziesz?
Zaraz wracam.
Gdzie jesteś? Level dwa. Intersection jeden. To jest pierwsza intersekcja. <laughs> To jest, intersekcja to jest takie coś właśnie w tych mapach, co prowadzi do wszystkich, do różnych tych miejsc. Czyli teraz mieliśmy tak jakby tylko dotrwać do tej pierwszej intersekcji i dopiero w tych intersekcjach będziemy mogli, myślę, znajdziemy ten wełnę.
Czyli powiada, że to jest dopiero pierwsza część tego całego wszystkiego?
Mhm. To dopiero był początek, taki wstęp. I zauważ, że mamy tu dużo drewna.
Oh god.
Więc możesz wziąć pieska i lecimy.
A mój piesek jest pomarańczowy.
No i tak wygląda ta intersekcja. O! Jest! Fuh! Jo!
Obawiam się, że mój pies...
Uważaj na górze! Nie, czekaj. Stój.
Yy, obawiam się, że masz po psie.
Czemu?
No bo właśnie tam poleciał na to. <laughs>
<laughs> Serio?
Chodź tu spokojnie, zostaniesz sobie. Zostań. Nazwę cię Orange. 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 O, dostaniesz mięsko i się ci...
Oręż po prostu.
I zostaniesz sobie w naszej intersekcji pierwszej.
Zapasowy oręż.
<clears throat> Jak to Janak ma.
Gdzie idziemy?
A jakie mam drugi wybór? Intersection one. Intersection.
O, tutaj jest Rage Quit Monument. To chodźmy najpierw tu.
Okej, cokolwiek to znaczy, idziemy tam.
To jest ten monument, na którym mamy postawić wełnę.
A, ale nie mamy tej wełny.
No jeszcze nie, ale możemy najpierw zobaczyć, co, co tutaj jest.
Card kit.
Przejażdżka.
Jej.
U. <laughs>
Jej. Ale... Czemu mamy same minecarty te?
Jadę.
Aha.
No pewnie po to, żeby ten, żeby... Yy,
Aha, dobra, ja rozumiem, ale...
no, itemki wziąć tam.
Wow. Ciuf, ciuf.
Najgorsze będzie, jak nie będzie drogi powrotnej.
Ciuf. Kurde, szybsze to jest od P K P.
<laughs>
Ciuf.
Tylko dwie i pół godziny do Warszawy.
Ja, z opóźnieniami. Czy bez opóźnień?
No. Cardkit. Dick.
Za głośno.
Czy mamy kopać?
Digi, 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 digi.
O, się nakopałem.
Kurde.
O, i tu jest ten monument.
Yes!
Dzień dobry.
Yeah!
<laughs> O, ale przynajmniej znaleźliśmy. Wiemy już, gdzie mamy ten.
A.
I trzeba to wszystko wypełnić, żeby ten... <laughs> Nie podniecaj się. <laughs> Ale okej.
Co to?
Stąd myślę, że nie będziemy potrzebowali na razie nic takiego. No, z tej skrzyni. Więc wiemy już, gdzie przynajmniej wełny oddać. I nie wiem, idziemy tam dalej?
No raczej. Ale,
I całe to będzie trzeba wypełnić, żeby przejść.
ale to piękne.
No nie.
A, a jak to wypełnimy, to, to się gdzieś...
No to wtedy po prostu będzie... Yy, przejdziemy mapę. O.
Hmm.
Czekaj.
Czemu ja pięć razy padłem? Powiesz mi?
E, nie wiem. Zaraz ja padnę, bo nie mam żarcia. Czekaj. Mój wilk już zginął, nie?
Czyli tak. Okazało się, że musimy...
E, biegną za tobą mini zombiaczki. Albo jeden.
Dzieci. Czyli musimy znaleźć dziewiętnaście klocków.
No, poniekąd. <laughs> O, jeny. Zapowiada się ciekawa seria.
Tak. Znalazłem dziewiętnaście klocków. Dirtu.
Dobra, lepiej tu chodź. Ło! Ej! O! Ty mnie wyrzuciłeś. Przyznaj się.
Nie ja.
To ty.
To był pająk. To był pająk.
Potion of the End.
Ja, ja rzuciłem pająka na ciebie.
Dzięki.
Ja tylko to.
T N T, ty już masz dość, to ja wezmę.
Właściwie to masz jeszcze to T N T?
Mam.
Tu jest też sporo drewna. Nie wiem, czy tam się opłaca iść, czy to rzeczywiście znajdziemy jakąś wełnę, ale myślę, że... Myślę, że powinniśmy.
No skoro mamy znaleźć dziewiętnaście klocków, na pewno musimy wszystko zwiedzić.
No. <clears throat>
Tam jest skrzynia.
Teraz się zaczyna, widzisz, dopiero ten... E, tamto to było przygotowanie, to pierwsze.
Wow, morze lawy. Albo jezioro bardziej.
I pamiętaj, że to jest łatwiejsza mapa, bo ta pierwsza jest na ten, na poziomie trudności medium. <clears throat> Just no comment. Night Vision, stoją dwa.
Owca!
Pająk.
Owca!
Ale mamy nie zbierać wełny z owiec.
Owca, owca, owca. Czyli co, muszę tą owcę wyrzucić do lawy?
No.
To już by była jedna dziewiętnasta naszej pracy.
No. Już by było.
O,
Gdzie jesteś?
o, przy jeziorku.
Okej. Idę.
Już lubię ciepło.
Ciekawe są te takie drewniane
Spalił.
korzenie. Można by w sumie spalić. <laughs> Nie, dobra, bo zlagujesz serwer. <laughs> Już zapalił. Okej. Niech ci będzie. Bo na serwerze jest chyba tylko dwieście megabajtów ramu. dwieście pięćdziesiąt czy coś w tym stylu. Uważaj, żeby cię do lawy nie wrzucili, bo jak tu pająk ci zaraz spadnie na łeb, to będzie nieciekawie.
Chill out. Chill out, Janak, chill out.
Mhm. To samo mówi twoja tablica śmierci. <laughs> Chill out. <laughs> Jak zginę, to tu wrócę.
E, nie, o, on, ona <laughs> mówi fails. Niestety. To się wolno pali.
O, nie. Dobra, trzeba zjeść coś. Się w ogóle pali?
Dzień... No.
A, zablokowali najwyraźniej to. Nie dziwię się.
Wiesz co, na tym drewnianym czymś są cztery klipery. Jakbyś chciał tam paść na przykład przy tym, no to bardzo chętnie cię tam zapraszam.
Patrz, tu nie jest kolejna intersekcja? Na górze.
A to nie jest ta nasza intersekcja.
Nie, nie, to na pewno nie ta. Ta pierwsza to była ten, y, o wiele większa. Czy to może ten wielki tunel to jest połączenie wszystkich intersekcji, co?
Co zmienia, jak w pierwszej intersekcji nawet nie było wełny?
Nie musi być. Widzisz?
Mm. Męczcie się, okaże się później, że chodziliście na marne.
<laughs> Nie wiem. Może nie. Nie patrz się na Endermany i idź.
Wow, weź, weź mnie nie bij. Tam są te owieczki się pasą. Pasożyty, kurde.
Jakaś świątynia tam jest. Wiesz co, moglibyśmy przynajmniej chociaż część tego oświetlać. Tak mi się wydaje.
No.
Takie tylko ten. No więc ty się teraz wracasz jakby, co?
Mam jakieś déjà vu mam jakieś właśnie. Że jakbym już tu kiedyś był.
To są owce. Pójdę tylko tutaj kawałek, zobaczę.
O! Jeju!
O cholera. O cholera.
Dałeś laga! Dzięki.
Hopery.
Janak, masz kolegę?
Ehm.
To ja. <laughs>
<laughs> Ja myślałem, że nie mam kolegów.
Zdarza.
Żwir. Ehm. Żwir raczej nie jest potrzebny.
A gdzie masz muchomor?
Co?
Gdybyś miał muchomor, to mógłbyś żwirek z muchomorkiem. Ej, pominąłeś coś.
Patrz, to jest ten początek. Widziałeś?
O!
Co?
No bo pominąłeś jedno pomieszczenie i...
Zrobiliśmy pętlę, bo jesteśmy teraz ten, na początku.
Nie gadaj.
No.
No, no weź mnie, kurde. Ojej.
To którędy wracamy do intersekcji?
Ojej. Ojej.
Co? Którędy będzie szybciej?
Wracać.
No do intersekcji wrócimy, znaczy może wrócimy tam, gdzie mamy teraz tą naszą bazę i myślę, że zakończymy ten odcinek już, co?
Tak.
Dobra. No to...
No później pójdziemy tam na górę. Po prawej.
I później już pójdziemy tam do po wełnę jakąś.
Więc pójdziemy do intersekcji czy do naszej bazy?
Mam nadzieję. Teraz do... No i intersekcja jest obok bazy.
No nie wiem, baza jest tam.
Mm, nie, tutaj.
Nie, tam.
O, creepery. <laughs> Patrz, mamy tych. Yy, bronią nam domu.
Bodyguardy.
O, dzień dobry.
Wow!
Nie właśnie. <laughs> Nie chcesz.
Co?
Dobra, chodź. Myślałem, że kolejny creeper, a to tylko głowa. Tutaj jest ten. Nie wiem, może wezmę, co?
Jak możesz, to bierz.
No i tutaj zaraz na górze jest nasz pokój. Dom. <laughs> Tak zwany. Baza, o.
Czu, czuję się takie obco w nim. Jakoś to jest takie, takie nieswoje, takie sztuczne.
Szybko tu dotarliśmy dość. Krótko. Dobra, ja, ja się tutaj zamykam.
Tu jest Enderman.
Wezmę może ten anvil do Ender Chesta. Tak.
Hmm.
Albo tu postawię, nie wiem.
My to znowu nic nie mamy. Czuję się zawiedziony.
No, ale dobra, to by, można by to już chyba tutaj kończyć. Więc y, odcinek zakończyliśmy, jedna śmierć. <laughs> Wiadomo czyja.
Zaraz zaczniemy, wiem.
Nie. <laughs> Nie.
<laughs>
<laughs> Nie. Nie dzisiaj. Pod koniec może.
Okay.
No. <laughs> Więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.
Na razie. <laughs>